Dzisiaj jaki wynik zdobysz?
Mamy dużo bramek, więc tak myślę, że tak pięć trzy, pięć cztery. Będzie wyrównany mecz moim zdaniem.
No zupełnie się nie zgodzę. Myślę, że wynik będzie dokładnie taki, ale w drugą stronę. Pasion! Okazuje się, że jednak przyjechał i zrobił wszystkich wała.
No, no, chciałem, żeby to wyszło tak, żeby się nastawili na zespół drużyny przeciwnej jak najmocniej, a ja przyjadę i zrobię niespodziankę, to pompka na pewno im nie zejdzie, a jeszcze może coś dołożę od siebie.
Today I'ma wake up a new man, driving a new road, develop a new plan. I'll never be
Zostań Kacper, zostań, zostań Kacper, zostań!
Go to a new beach and get me a new tan. I'ma write down every single thought. Got goals on my wall, I win, I never fall. Been gone for a minute, yeah, I had to be free. You want it, I got it, so tell me what you need. I'm unchained, unfazed, and I'm in it, yeah, I had to be free. You want it, I got it, so tell me what you need. I'm unchained, unfazed, and unwilling, it's a new day.
Spokojnie, bo za, za duża spina była, za dużo nerwowości, takiego, bo brakuje luzu. Pasowałaby jeszcze jedna, dwie brameczki.
Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you.
pięć dwa.
Bliżej Kacper. Go get it, you got it, I see you.
Mogłeś mi góry na koniec dograć. Dwa razy przy samym rogu jakbyś od razu piłę i przy drugiej, a ja tak się zamykałem.
Ja zamykam oczy i ruszam, nie?
Dobrze było, dobrze było. Bo jeszcze mieliśmy więcej sytuacji.
All you gotta do is put your mind to it.